Pani Marszałek, Wysoka Izbo, jestem głęboko poruszony. Usłyszałem tutaj wiele poruszających słów, bardzo krytycznych i robiłem coś, czego zazwyczaj rząd nie robi, czyli notowałem państwa pytania i bardzo was zmartwię, odpowiem na wszystkie, bardzo wyczerpująco, ciesząc się z tego, że mam ten czas. Otóż pierwsza rzecz, którą chciałbym powiedzieć, po tych wszystkich dramatach, jak, jak się dowiedzieliśmy, że niszczymy samorządy, głodzimy dzieci, zamykamy przedszkola i żłobki, dewastujemy Polskę, mordujemy polski samorząd, piszemy science fiction podatkowe, żaden z klubów nie złożył wniosku o odrzucenie ustawy w pierwszym czytaniu. Co więcej, chciałbym serdecznie podziękować pani poseł reprezentującej klub Trzeciej Drogi, że powiedziała, że jesteśmy za dalszą pracą za tym projektem. Powiedziała to wprost. Nawet pewien lewicowy populista, który opowiadał coś o małym Przemku i ciastkach, czyli duży zwalisty Adrian, powiedział, co wiedział i wniosku o odrzucenie ustawy nie złożył. Dlaczego? Bo byłby to was wielki wstyd i dzisiaj pokazalibyście na to sto dni waszego rządu, że jesteście kłamcami i oszustami. I to jest rozsądne, ja to rozumiem. Dlatego my, żeby nie bawić się w kotka i myszkę, złożyliśmy projekt i wniosek formalny, by pracować nad naszą ustawą co najmniej w trakcie, żeby raport z pracy w Komisji Finansów był w trakcie trzydziestu dni, w trakcie miesiąca od dnia dzisiejszego, żebyśmy nie tra-, nie trafili z dużej zamrażarki do małej komisyjnej zamrażarki, jak to zazwyczaj po cwaniacku w Wysokiej Izbie się dzieje. Wysoka Izbo, celem ustawy o podatku dochodowym podnoszącym kwotę wolną dla Polaków jest, by mieli oni więcej pieniędzy w kieszeniach. Jak ktoś mówi, nie wiadomo, co będzie wynikać z tego projektu, to powiem jeszcze raz tym, którzy wprost nie zrozumieli. trzy tysiące sześćset złotych dla każdego Polaka, który rocznie osiąga co najmniej sześćdziesiąt tysięcy dochodów, w kieszeni więcej rocznie. To jest skutek naszej ustawy. dwa tysiące sześćset złotych dla Polaka, który uzyskuje minimalne ustawowe wynagrodzenie. To jest skutek tej ustawy. To jest konkret, o którym mówiliśmy. Drodzy Państwo, jeżeli ktoś płacze, że nie zapewniliśmy środków finansowania, to znaczy, że kompletnie nie rozumie mechaniki ustaw o finansach publicznych. Proponujemy, by ustawa, ustawa o podatku dochodowym wchodzi od pewnego kolejnego roku, czyli od roku dwa tysiące dwudziestego piątego.
Państwo są tutaj często nowi i świeży i nie wiecie, że my budżet na dwudziesty piąty rok będziemy dopiero uchwalać, takiego budżetu nie ma i wtedy uwzględnimy to, o czym mówiliście. Dziękuję panu posłowi Kuźmiukowi, bo on słusznie zwrócił uwagę, że w ustawach o podatkach nie reguluje się ustaw o dochodach samorządu terytorialnego, to jest inna materia. Jest wiele pomysłów, skąd wziąć te pieniądze dla samorządu, by samorząd nie poniósł straty. Mówię to jako kandydat na prezydenta Warszawy, miasta, które ma największy budżet w tym kraju, które wydało, wyda w tym roku dwadzieścia osiem miliardów złotych, a przychodów ma dwadzieścia pięć miliardów złotych. Pamiętam, jak dziesięć lat temu robiłem mapę wydatków miasta stołecznego Warszawy. Wiecie wtedy, ile wtedy Warszawa miała rocznie budżet, ile wydawała? piętnaście miliardów złotych, to było dziesięć lat temu. I gdy teraz słyszę, widzę, że Warszawa ma przychodów dwadzieścia pięć miliardów, a wydaje dwadzieścia osiem, czyli prawie dwa razy więcej niż dziesięć lat temu i słyszę o dewastacji finansów publicznych, to mówię, Boże, ci ludzie opowiadają brednie, głupstwa, licząc, że nikt nie sprawdzi, nie wygoogla, nie sprawdzi Wikipedii, nie zna podstawowych liczb. Tak samo jak posłanka Lewicy, przepraszam, pani obecnie senator, senatorini, wicemarszałkini, ostatnio w debacie ze mną mówiła o ambitnych planach budowy mieszkań przez Lewicę, a nie wiedziała, ile w zeszłym roku w Warszawie zbudowano mieszkań, podpowiem czternaście tysięcy dwieście mieszkań, i nie wiedziała, ile kosztuje metr budowy mieszkania. Podpowiem sześć i pół tysiąca złotych maksymalnie z, pod, z dwupiętrowym garażem. Ludzie, którzy nie mają pojęcia o finansach publicznych, mają ten sam skrypt i piętnaście razy powtarzają, jakby nie słyszeli, bez braku szacunku wzajemnego do siebie, pytań swoich poprzedników, w których powtarzają, pieniądze nie będą miały samorządy, nie będą miały, nie będą miały. Czy Donald Tusk i właśnie koleżanki, koledzy z koalicji rządowej nie wiedzieli, że pieniądze w samorządach nie będzie, jak uchwalimy podniesienie kwoty wolnej? Myślę, że on akurat wiedział. On akurat miał pewne przeczucia, również przygotowywana do stanowiska ministra finansów, obecna minister zdrowia, bo to generalnie pewnie mogą być każdym w tym kraju, jak nie finanse, to zdrowie. Pani minister też mówi, tak, sześćdziesiąt tysięcy, chodziłem z nimi na debaty. Ja wtedy pytałem, a co z pieniędzmi dla samorządów? Donald Tusk musiał mieć jakiś tajny plan, który ukrył przed wami i przed nami, przed polskimi obywatelami, bo on na pewno wiedział, że z podatku dochodowego od osób fizycznych finansuje się i gminy, i samorządy na poziomie powiatów, i samorząd wojewódzki. Szanowni Państwo, Jest wiele źródeł dochodu, po które się nie schylaliście, nie schylacie. Gdy zaproponowałem w debacie kilka godzin temu, by firmy mające co najmniej sto milionów dochodu rocznie i trzysta pięćdziesiąt milionów dochodu na świecie, czyli tych osiem do dziesięciu tysięcy największych firm w Polsce, zaczęły skrupulatnie przekazywać sprawozdania i dane finansowe, jak te giganty, których musimy do tego zmusić z uwagi na dyrektywę unijną, że możemy rozszerzyć zakres obowiązywania tych przepisów, usłyszeliśmy, że rząd tego nie chce. Jeżeli mamy osiem do dziesięć tysięcy największych firm, w dużej mierze międzynarodowych, które w swoich branżach rządzą, rozdają karty, to nadal chcecie, by polskie firmy, które mają polski management, polskich zarządzających, które powstały w Polsce i konkurują w różnych branżach, to one płaciły podatki, a firmy międzynarodowe nie musiały tego robić? Czas zabrać się za tych, którzy w Polsce nie płacą podatków. Nie zmusił ich do tego premier Morawiecki, Prawo i Sprawiedliwość, i wy też się boicie. Czas, żeby zabrać się za GAFE, czyli za Google, Amazona, Facebooka, za te firmy, które miliardy mają sprzedaży w Polsce, a nie widzimy ich w zestawieniu stu największych podatników podatku C I T. Gdzie jest podatek od koncernów cyfrowych i od usług cyfrowych w Polsce? To są firmy, które zarabiają na Polakach, wyciągają miliardy z Polski i nie zostawiają tutaj złotówki. Co z wielkimi koncernami, których bali się dotknąć wasi poprzednicy w zakresie nowych produktów, w zakresie akcyzy na różnego rodzaju używki? Co z dziesiątkami miliardów złotych w hazardzie, lewym hazardzie, w szarej strefie hazardowej? Co z tymi podmiotami, które z Polski wyciągają, i to są dane oficjalne, te dane ma K N F, ma Ministerstwo Finansów, co z tymi podmiotami, którzy nielegalnie świadczą usługi bukmacherskie i inne hazardowe w Polsce i konkurują z tymi podmiotami, które, jak to dzisiaj cytowałem polskiego przedsiębiorcę, są jednak frajerami, jednak w Polsce płacą podatki? Kiedy to ruszycie? Tam pieniędzy są na dziesiątki miliardów złotych łącznie, a nie tych osiemnaście miliardów, które mniej będzie w samorządach, jeżeli Polakom zostawimy więcej w kieszeniach dzięki wyższej kwocie wolnej. Jeżeli wasz minister finansów, osoba szerzej, powiedzmy sobie, z wcześniejszej aktywności nieznana, w polityce nowa, nie wie, albo boi się, albo po raz kolejny mamy ministra i finanse publiczne zarządzane metodą na słupa, to my chętnie pomożemy. Ja pójdę na kawę, opowiem, dam papiery, gdzie szukać przychodów, dochodów w finansach publicznych naszego kraju, tak żeby małe, średnie polskie firmy i polscy obywatele tego nie odczuli, żeby nie ograbić ani Warszawy, ani Tarnowa, ani moich Piekar Śląskich, w których się urodziłem, ani Gdyni, w których chodziłem do liceum. Tych rozwiązań jest wiele, ale my jesteśmy opozycją.
My nie odpowiadamy za pełne finanse publiczne, my złożyliśmy projekt ustawy, który spełnia wasze obietnice dzień przed upływem terminu, który sami sobie daliście, czyli sto dni. sto punktów, punkt czwarty, kwota wolna sześćdziesiąt tysięcy, jest, nie ma, niezaliczone, dwuja, wychodzisz. Obiecaliście, obie, obie, pała dwuja, no niedobrze. Obiecaliście, szanowni państwo, mówię do koalicji rządowej, obiecaliście zniesienie podatku Belki, który grabił, drenował kieszenie Polaków, którzy z jednej strony byli łupieni inflacją, kurczyły się ich oszczędności na godne życie na starość, czyszczone były ich konta przez inflację, jednocześnie wzrosły stopy procentowe w bankach, żeby te pieniądze zatrzymać i nagle się okazało, że golicie tych ludzi podatkiem belkowym. Mówiliście, że to jest skandaliczne, będąc w opozycji mieliście rację. Gdzie jest ustawa znosząca podatek Belki? Nie ma. Mówiliście i słusznie, że Prawo i Sprawiedliwość obniżyło podatek dochodowy, ale w zamian za to bardzo istotnie jednoosobowym działalnościom gospodarczym podniosło składkę zdrowotną. Ja, prowadząc na jednoosobowej działalności gospodarczo, działalność gospodarczą, najbardziej co miesiąc szlag mnie trafiał, gdy tą składkę musiałem płacić, za którą nie miałem, bo prawie wszystko, co ja i moja piątka dzieci, moja rodzina chcemy od lekarza, wszystko, za wszystko płacimy z własnych pieniędzy, bo prawie zawsze zapisanie się do fizjoterapeuty i czekanie po kontuzji rok czy siedem miesięcy na to, aż ktoś mi zacznie pomagać w powrocie do zdrowia, to jest skandal, to się nie zmieniło. Pomimo tego, iż dramatyczne wysokie składki jako prowadzący z sukcesami o dużych przychodach i dochodach firmę przedsiębiorca płaciłem. I po co było to wprowadzone? Właśnie po to, żeby przy ogólnym wzroście środków w sektorze finansów publicznych, żeby te środki nie trafiły do samorządów, ponieważ samorządy nie mają udziału w składce zdrowotnej. Szukacie rozwiązań, pomogę wam. Bezpartyjni samorządowcy, z którymi Konfederacja wspólnie startuje do sejmików w całej Polsce, w debatach, kandydując, będąc naszymi kontrkandydatami pół roku temu, rzucali pomysł, propozycję, którą chciałem wam podać pod rozwagę, żeby dać udział samorządom w, dodat- w dochodach z tytułu podatku V A T. Konsumujesz w danej miejscowości, konsumujesz w danym miejscu, w firmie, która prowadzi da, w danej gminie, w danym powiecie, w danym województwie działalność. Niech samorząd partycypuje w dochodach z podatku V A T. To nie są łatwe, proste kwestie technicznie. Ja to mówię jako człowiek, który pracował w największych na świecie, najbardziej renomowanych firmach doradztwa podatkowego. Pracowałem w firmie Deloitte, pracowałem w firmie Ernst and Young, byłem również przyjęty do pracy w Arturze Andersenie. To były firmy i są firmy, które są najlepsze, największe w zakresie doradztwa podatkowego i wiem, jak i zajmowałem się podatkiem V A T, wiem, jak to są trudne technicznie kwestie. Ale my położyliśmy projekt, który wy krytykujecie, śmiejecie się, podśmiewacie, narzekacie na jakość legislacyjną. Świetnie będziemy pracować nad tą ustawę. Mam nadzieję, że będziecie zgłaszać merytoryczne, konkretne poprawki. Po to w Sejmie są trzy czytania. Po to jest instytucja autopoprawki, gdy wnioskodawca, który złożył ustawę, chce ją poprawić, żeby mógł to zrobić. Po to jest Senat jako strażnik lepszego prawa, żeby naprawić to, co wyjdzie w słabej jakości albo niedostatecznej jakości Sejmu. Chyba że uważacie, że od razu projekt doskonały, bez żadnych wad powinien trafiać do Sejmu, to po co trzy czytania, po co nam druga izba? Po co nam weto prezydenckie? Mamy system instytucjonalny, który ma doprowadzić do tego, że ustawa, która tutaj trafiła, była przepracowana. Jako Konfederacja jesteśmy rzecznikami tych, których oszukaliście w kampanii wyborczej. Będziemy się dopominać o wszystkie wasze postulaty. Jak bardzo byście nie jęczeli, że jest wojna, jest źle i że gdzieś braknie pieniędzy. Bo albo się mówi i zaciska zęby jak lewica, że podatki powinny być wysokie i opowiadać bzdury, że jakimś tam mitycznym bogatym się zabierze pieniądze. Bo zdradzę wam tajemnicę. Ani w Polsce, ani nigdzie na świecie nikt skutecznie nie chwycił pieniędzy bogatych, bo oni mają tyle narzędzi, mają tyle pieniędzy, mogą tak zmieniać jurysdykcje podatkowe, że z tego pieniędzy nigdy nie będzie. Rozwiązanie systemowe, takie, które zadziałają, są znane na świecie, ale boicie się po nie sięgnąć. Boicie się po nie sięgnąć, nie robicie nic. W Komisji Finansów Publicznych nie trafił do nas przez te pół roku żaden poważny projekt podatkowy. Zresztą podobnie jak w Komisji Sprawiedliwości, w Komisji Zdrowia, w innych komisjach, w których pracuję, pracujemy. Cały czas skupiacie się na rozliczaniu Prawa i Sprawiedliwości, narzekaniu, jak źle było. Źle było, przegrali, stracili władzę, teraz was czas. Będziecie oszukiwać Polaków tak samo, jak oszukujecie w sprawie kwoty wolnej. Odglewa, od, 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 chcecie na wieczne nigdy odwlekać jej podniesienie. Będziecie z tego rozliczeni. Będziecie tak samo rozliczeni z ryczałtowanej składki dla przedsiębiorców, z belkowego, z innych waszych obietnic. Jako wnioskodawca klubu Konfederacja dziękuję za to, że pomimo waszej krytyki nie ośmieliliście się odrzucać z powodów oczywistych tego dobrego projektu. Będziemy nad nim dalej pracować. Jestem głęboko przekonany, że będziecie się bali przeciw tej waszej oczywistej obietnicy podnieść rękę. Mam nadzieję, że jako rzecznicy polskich podatników i przedsiębiorców nieraz was jeszcze w tej Wysokiej Izbie zawstydzimy. Obiecuję wam, że to był dopiero początek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi. Zamykam dyskusję. Marszałek Sejmu po zasięgnięciu opinii Prezydium Sejmu proponuje, aby Sejm skierował poselski projekt ustawy o zmianie ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, zawarty w druku nr sto dziewięćdziesiąt cztery, do Komisji Finansów Publicznych w celu rozpatrzenia. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważała, że Sejm propozycję przyjął.
Pani marszałek, myśmy zgłosili wniosek o to, żeby wyznaczyć maksymalny.